Dzień dobry, dobry wieczór, tutaj JadeitowyMistrz i witam was prawdopodobnie już w ostatnim odcinku Hokus Pokus Różowa Pantera. Albo mi w tej grze zbyt sprawnie szło, albo ta gra jest krótsza od Na kłopoty, takie mam wrażenie, bo naprawdę mało części wyszło. Dobrze, Nathan się załamał, Violet została opętana i naszym zadaniem jest udać się na Olimp i znaleźć Zeusa, żeby nam pomógł pozbyć się Ekidny. Dobrze, wróćmy jeszcze na chwilę na dół, na to przyjęcie, gdzie jest opętane dziecko, ale bardzo dobre nawiązanie do egzorcysty, podoba mi się. Tutaj ewidentnie uważam, że Hokus Pokus ma troszeczkę chyba lepsze, lepsze gagi, śmieszniejsze moim zdaniem niż Na kłopoty. Nie wiem, jakoś bardziej lubię tę część. Dobra. No i co? Tutaj musimy zebrać dwa przedmioty. Aparat fotograficzny przede wszystkim będzie nam potrzebny.
Nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie strzelić fotkę.
Dobra, i torebka. Torebka tej pani tutaj. Mm. Martwy gołąb.
To mi się przyda.
Perfumy. Jeszcze drugi raz. I, lu- i lusterko.
To też warto podwędzić.
Dobra, chyba wszystko. No i dobra, możemy... Yy, w, możemy chyba iść na ten Olimp, także yy, bierzemy czarną dziurę i spadamy. Ostatnia lokacja w grze, której musimy coś zrobić. Spotkamy greckich bogów. Także to będzie ciekawe. Jesteśmy, tak jest, Olimp. Zeusie, pomóż! Nateutatesa, Menelusie, stań się znów Meneliksem. Nie wiem, czy Asterix i Obelix mi przyszedł do głowy teraz. Okej.
Ostatnie z brakujących kart.
Tak jest, ostatnie kartki z księgi.
No więc tak, jadę sobie grzecznie, a ten baran jak nie wyjedzie tym swoim zaprzęgiem na środek skrzyżowania. Jestem bogiem wina i dobrej zabawy i powiadam wam, jeśli on...
E, Zeus.
Przepraszam, Zeusie, ale ja mówię prawdę. Powtórzę to na kolegium.
<laughs> O, ta Bóg wina, alkoholik zwykły.
Chciałbym zamienić kilka słów z Zeusem. Gdzie mogę go znaleźć? Yy, możesz mi pomóc?
Ty go nie znajdziesz, to on znajdzie ciebie. Tak to już jest, jak masz do czynienia z królem bogów.
<laughs> Olimp to jest chyba naj, najzabawniejsza lokacja w grze. Dobra, tutaj chyba Afrodyta, tak? Bogini miłości to była?
Witaj, jestem Afrodyta, bogini miłości.
Tak.
Okej, Afrodyta pewnie by chciała perfumy dostać. Tak mi się wydaje. Proszę.
Pachnie bosko. Nawet sobie nie wyobrażasz, o ile łatwiejsza byłaby moja praca, gdybym pachniała w ten sposób.
Mhm.
Proszę cię, daj mi to.
Dam ci całą butelkę, jak pomożesz mi skontaktować się z Zeusem.
Rozpyl na mej szyi odrobinę tego specyfiku i Zeus wnet się tu pojawi.
Zeus leci na perfumy?
Niezupełnie. O, Zeus!
Patrzcie, kto nam tu wypłynął! Ahoj, Posejdon!
Jakieś wieści o Ekidnie?
Nie, odkąd Zeus połknął Atenę? Znowu!
To nawet lepiej. Ta szalona kobieta może nam wszystkim zaszkodzić.
Nie chcę się czepiać, ale jeśli to Atena jest odpowiedzialna za zniknięcie Ekidny, to jak będzie mogła ci pomóc z głębin Zeusowego żołądka?
Cisza!
Czy powiedziałaś Ekidna?
Tak, Ekidna to moja wnuczka. Posiada twarz prześlicznej nimfy, ale jej ciało jest ciałem węża. Ostatnio zaginęła. Masz jakieś wieści na jej temat?
Hmm, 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 coś mi się obiło o uszy. Przypuśćmy, że ktoś przypadkowo rzucił zaklęcie, które spowodowało, że Ekidna zniknęła.
To w stylu Ateny. <laughs> Tak, tak, tylko ona mogłaby zrobić coś takiego.
Jak możemy to odkręcić?
Podejrzewam, że tylko Atena może znać odpowiedź.
Gdyby ją grzecznie poprosić.
<laughs>
Cisza!
Cały Posejdon, burza w szklance wody.
On i Atena zawsze się czubili. Posejdon jest zbyt dumny, aby poprosić ją o pomoc.
Ja nie mam skrupułów. Gdybym mógł porozmawiać z Ateną, z pewnością udałoby mi się ją przekonać.
Powodzenia! Jak słyszałeś, Zeus ją połknął. Teraz Atena jest elementem jego życia wewnętrznego.
Musi być jakiś sposób, dzięki któremu choć na chwilę zwrócę uwagę Zeusa.
Okej. O.
Coś tutaj pachnie bosko. Najfajniejszy zapach, jaki w życiu czułem.
Faktycznie pachnie nie zgorzej. A swoją drogą, co tam słychać dobrego?
Daj spokój, Afrodyto. Mam migrenę. Łeb mi pęka.
Migrenę to ma królowa angielska, a ciebie, Zeusie, to...
Dokończ, a będziesz miał kaca przez ruski miesiąc. Cokolwiek by to nie znaczyło.
Okej, bierzmy ten trójząb.
Posejdon pewnie się spieni, ale ten trójząb może się przydać.
Okej, różowy wszystko zmieści. A jeszcze pogadajmy z tym gościem tam.
<laughs>
Aha, czyli nic takiego. Dobra. Eee, musimy użyć trójzęba na głowie Zeusa.
Mam nadzieję, że masz nauczkę, tatuniu. Dziękuję ci. Różowy Bogu bólów głowy.
Luz, maleńka, polecam się.
Nie polecaj się, bo... bo polecisz. Atena sprawiła, że zniknęła Ekidna.
Już ci mówiłam, że nie mam nic wspólnego z tą... z tą pół kobietą, pół wężem. Żmija.
Kto zatem odpowiada za zniknięcie Ekidny? Kto, pytam, zabawiał się magią, o której nie ma pojęcia? Czy to ty, różowy bogu od bólu głowy?
To wszystko było strasznym nieporozumieniem. Na początku był y, kocioł, no i mały chłopiec w poważnych tarapatach. Potem przyszła kolej na magiczną księżniczkę Syrenkę Ninja, trochę sałatki, a potem to już Ekidna siedziała w Violet, a Violet powędrowała. Nie mam pojęcia gdzie.
Ty jesteś odpowiedzialny za zniknięcie Ekidny? Ty, o bogu bólów głowy? To niedobrze, wręcz źle. O twym losie zadecydują dwa trudne, prawie niemożliwe do wykonania zadania. Aby przeżyć, musisz wywiązać się z obu.
Ale
Na Olimpie nie ma żadnych ale.
nie uogólniaj, bo cię rozboli głowa.
Dobra, zaczynamy testy.
Poczekajcie chwilę. Czy ktoś nie powinien mnie przygotować do zadań?
Chyba tak.
O kurczę, kto to?
Apollo! Któż by inny?
Jak leci, stary?
Bywało lepiej.
Musimy popracować nieco nad tobą. Powinieneś mieć duży kark, no i trzy paski.
<laughs> Teraz studiuję różowy. O, skakanka.
Zaczynajmy zatem. Twoje pierwsze zadanie będzie podobne do tego, jakie kiedyś postawiono przed moim synem Perseuszem. Musisz pokonać dwie pozostałe gorgony. Pierwszą z nich, Meduzę, skrócił o głowę właśnie Perseusz. Ty musisz jednak pamiętać o tym, że nie wolno ci jest przelać krwi, kapujesz? Musisz je pokonać, ale nie wolno ci nikogo zarzynać. Poza tym pamiętaj, że nie możesz na nie spojrzeć, bo zamienisz się w różowy marmur.
Y, jak się dostanę na miejsce próby?
Czemu nie pojedziesz na Pegazie, skrzydlatym koniu? Wyskoczył z obciętej głowy Meduzy. Na pewno pamięta jeszcze drogę do Gorgon.
Spokojnie, wrócę tu za chwilę. Nawet nie zdążycie powiedzieć ciastko z jagodami.
Okej, okay. Co muszę tutaj zaznaczyć, że Apollo to nie jest prawdziwy Apollo jako grecki bóg, tylko to jest Apollo Creed z filmu <laughs> Rocky, z którym mistrz świata, z którym Rocky walczył wagi ciężkiej. Idealnie to jest odwzorowane, tylko szerokie makarczycho. <laughs> Także bardzo fajne nawiązanie do filmu starego Rocky, lat osiemdziesiątych, Sylvester Stallone i tak dalej. Dobra, czyli musimy lecieć na Pegazie i pokonać dwie siostry. Lecimy. Chyba będzie piosenka o Pegazie. Jeżeli piosenka, to zapraszam.
Umarła moja matka, gdy zawołała mnie na ten świat. Pamiętam wciąż jej wężowy włos. Meduzo, tak ciebie brak. Mój ojciec, władca oceanów, córki i synów ma. Po latach zrozumiałem, że żadne z nich nie wygląda jak ja. Szybuje koń, ty wzdychasz doń, a w studniach piach, a ja we łzach. Posejdon dziwi się, meduza odejść chce, kto mnie dosiądzie, by nad białe wzlecieć mgły. Atena wzięła w jasyr mnie, bo byłem koniem, który skrzydła miał. Wielu bohaterów na grzbiecie mym do sławy gnało. Lecz nie żądaj, proszę cię, zbyt wiele, bo cię zrzucę i spadniesz w dół. Nie lubię dźwigać na swym ciele takiego, co zadaje ból. W górze koń, ty wzdychasz doń, a w studniach piach, a ja we łzach. Posejdon dziwi się, meduza odejść chce, kto mnie dosiądzie, by nad białe wzlecieć mgły.
O, kopytem uderzyłem w piach, zaraz wytrysnął strumień tam. To jest woda, ja wiem, ale kim jestem ja? Mi tak trudno prawdę znaleźć. O skrzydła oddałbym za wieść, że jestem naprawdę tu. Jednak między kartami przebywam wciąż, pośród innych tkwię bajek stu. Gdy szybuje koń, ty wzdychasz doń, a w studniach piach, a ja we łzach. Posejdon dziwi się, meduza odejść chce, kto mnie dosiądzie, by nad białe wzlecieć mgły. Nad białe mgły, białe mgły, nad białe mgły. O, szybuje koń, szybuje koń, szybuje koń, szybuje koń.
Okej, to chyba była najdłuższa piosenka. Okej. Różowy nie może na nie patrzeć.
Dzięki za podwózkę, Pegazie.
Dobra, teraz musimy je pokonać. Używamy tak. Yy, jednej trzeba dać lusterko, a drugiej trzeba dać sałatkę. Chyba tej grubszej sałatkę.
Kto zamawiał sałatkę grecką?
Super jedzenie! Tak to już jest, jak się żyje na bagnach. Wiesz, że nawet pizzy do nas nie dowożą?
<laughs>
O, zmieniam się w kamień.
No i momentalnie zamieniono. <clears throat>
Oto kara za chciwość.
Niech to będzie nauczka dla wszystkich dzieci zgromadzonych przed monitorami. I nie tylko.
Okej. Okay.
Ojejku. Co to? Niesamowita, piękna, różowa panterzyca o wymiarach iście anielskich.
Nie mogę się obejrzeć.
Dobra. Yy, nie damy się jej sprowokować. Lepiej, żeby się też zamieniła w kamień. Proszę, lustereczko.
<clears throat> Proszę pani. Yy, proszę pani, przepraszam. Przepraszam, ale coś utkwiło pani między zębami. Może zechciałaby pani spojrzeć i... Prawda?
<laughs> No i nabrały się. Dobra, zabieramy sałatkę.
Nie zrobisz zdjęcia, to dobry dowód.
Czemu nie zrobisz zdjęcia? To dobry dowód.
A, tak, zdjęcie trzeba zrobić. Nawet gra nam o tym przypomina. Okej. Dowodzik.
Cheese.
Dobra, możemy zabrać z powrotem te rzeczy? Nie, nie potrzebujemy ich w sumie. Dobra, możemy wracać na Pegazie do Olimpu. No i zrobić, yy, zaliczyć drugi test, do którego szkolił nas Apollo Creed. Dobra. Mm, pokazujemy im zdjęcie.
Uwaga, to jest fotografia. Na fotografii można uchwycić obraz.
Pokaż mi to! Pokaż mi to w tej chwili! Nie mogę wprost uwierzyć.
Niesamowite, prawda? Idealne odwzorowanie rzeczywistości i...
Na pewno nie zmajstrowałeś tego w Photoshopie?
<laughs>
No to zobaczmy, jak dobry jesteś w zadaniach wymagających pracy mózgu.
O.
Mam nadzieję, że powtórzyłeś sobie grecką mitologię.
W tym narożniku ważący przeszło dziewięćdziesiąt osiem kilogramów, z czego przeszło połowę uznać możemy za wodę. Potężny i mściwy Posejdon! Bóg morza!
<laughs>
W drugim narożniku zaś ważący...
Jakieś trzydzieści kilo.
W drugim narożniku zaś ważący jakieś trzydzieści kilogramów. Różowy i uwielbiany Bóg bólu głowy!
<laughs> Aplauzu nie ma.
Dzięki za wprowadzenie.
Odpowiedz na postawione pytania albo giń.
Dobra, jedziemy z tym koksem. Dawać pierwszy... Y, question.
Kiedy Atena dowiedziała się, że w jej świątyni całowałem się z Meduzą, zamieniła jej włosy w kłębowisko przerażającego robactwa. Jakiego?
E, węże. Raczej węże to były.
Tym razem miałeś szczęście, ale pozwól, że przypomnę. Jeśli żyć chcesz, odpowiedz na co najmniej cztery z pięciu pytań.
Okej, co najmniej cztery.
Postaraj się, chłopcze.
Kiedy Ateny poszukiwały swego patrona, wybór był między mną a Posejdonem. Daliśmy więc dary i powiedz teraz, jakie z mej strony padły ofiary?
E, hmm. To są owoce, winogrono, drzewo. E, jakie padły ofiary?
Pudło!
Cholera.
To, co wskazałeś, to zła odpowiedź.
Cholera.
Raz jeszcze sknocisz i koniec zabawy. Odpowiedz na co najmniej cztery z pięciu pytań, jeśli zależy ci na życiu.
Dobrze. A co on dał?
Co on dał? O Jezu, nie pamiętam mitologii, może być problem, moi drodzy. No ale cóż, nawet jeżeli przegramy, to to i tak wygramy, z tego co wiem. Eee, trzeba strzelić, trzeba strzelić, bo nie pamiętam. To odpada. Eee...
On dał im źródło słone, słoną wodę.
Aha, czyli źle.
Więcej. Nie dziwne, że mnie ateńskie wybrało serce. Posejdonie, twoja ofiara.
Poczekaj! Jak mnie wykończycie, nigdy nie odnajdziecie Ekidny. Dajcie mi szansę, a pomogę wam. Uwierzcie. Poza tym pokonałem Gorgony.
Bóg bólu głowy ma rację. Załatwił Gorgony. Wyruszę wraz z nim do Ekidny. Niekiedy wydaje mi się, że życie jest jak głupia gra komputerowa.
<laughs>
Jak jedziemy?
Dobra.
Idziemy czy nie?
A damy go radę do czarnej dziury włożyć? Zobaczymy. Niestety sknociłem, przepraszam was, no ale przynajmniej gra się przyspieszyła.
Pojedziemy moim zaprzęgiem.
O, i z, z nami Posejdon oczywiście poleci. Dobra, pora odczynić czar, znaczy opętanie. Wracamy do domu Zęboli. Ostatnia animacja, lokacja w grze.
Strzała wszystkim. Wszyscy? To jest Posejdon. Posejdon to są wszyscy.
Co z Zeusem? Nie miał kasy?
Posejdon jest dziadkiem Ekidny i...
Ekidna? Złaź na dół i to już!
Z reguły nie pozwalamy jej warczeć, ani lewitować nad stołem. Nie ma prawa też oddawać się pod kontrolę złych mocy.
Nie będę tolerował ani chwili dłużej tych zabaw. Ekidna, idziemy do domu!
No i co zrobisz?
Cóż mogę zrobić? Nie słucha się.
Niech się skończy smutny czas. Violet sobą będzie wraz. Abracadabra.
Chyba nic.
Kryć się, zaraz będzie...
Zeus?
Zeus? Czy to ty?
Nie.
Czy to Ricky Martin?
Niezupełnie.
Fiaderny.
Czemu krzyczymy?
Bo on jest straszny. Jest bardzo straszny.
Wystarczy.
Ale było fajnie.
Chodźmy do domu. Mam migrenę.
Dobrze się składa, on jest...
Eee, weź się po aspirynce i odezwijcie się do mnie rano.
Nie ma sprawy.
Och, przerażający sen. Violet, idziemy do domu.
Możemy go zatrzymać?
Ile?
Weźcie go sobie. W ramach przyjaźni japońsko-różowiastej.
Naprawdę?
Poczekajcie! A co z zębami?
Chciałem zęby jako amulet. Tak na szczęście. Ale jeśli mają sprowadzić na mnie takie zakręcone akcje, to ja wysiadam. Dziękuję i żegnam się czule.
Twój piękny głos to najlepszy amulet.
Z twoich ust to prawdziwy komplement. Mogę odprowadzić cię do domu?
Czemu nie?
Hej, co z zębami?
To chyba wy będziecie szczęśliwcami tego wieczoru. Co wybieracie?
Daj spokój, wcale nie przyszedłem tu z powodu zębów, tylko na darmową wyżerkę.
Zaraz, zaraz. Jeśli żadna z bogatych person nie chce tych zębów, to... To po co mi one?
Hej, co z zębami?
To chyba wy będziecie szczęśliwcami tego wieczoru. Co wybieracie?
Cóż, za szczęśliwe zakończenie. Teraz będę mógł ukoronować moją pracę.
Co zamierzasz?
Będę kandydować na burmistrza.
Natanie Juniorze, znów to zrobiłeś! Słyszysz mnie? Znów!
Przesadziłeś.
Tym razem definitywnie powędrujesz do Akademii Młodych Dziąseł. Słyszałeś? Dawno powinnam chyba cię tam wysłać.
Zawsze chciałem zostać magiem, a będę stomatologiem.
Ależ, o, ależ, Natanie, to także po części moja wina. Widzisz, dostrzegłem w tobie duże moce magiczne i postanowiłem wypróbować twoje umiejętności. Tak też zadziałałem trochę tu i tam, wetknąłem nos tam, gdzie nie powinienem. Starałeś się jak mogłeś.
Daj spokój, jestem do niczego.
Wiem o jednej rzeczy, której dokonałeś samodzielnie i która zakończyła się sukcesem. Prawdziwy pokaz magicznych zdolności.
O czym ty mówisz?
Zatrute jabłko. Zadziałało tak, jak chciałeś i nikt ci nie pomagał.
Hej, to prawda.
Natanie, może chciałbyś się u mnie uczyć? Byłbyś moim czeladnikiem. Nauczę cię wielu tajnych zaklęć.
No, a co z moimi rodzicami?
Czuję, że się zgodzą.
Pora się zwijać. Trzym się, Natanie. Powodzenia w nauce magii. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Tak więc ja, Różowa Pantera, luźny gość, zwijam się do domciu. I muszę wam powiedzieć w sekrecie, że dawno nie przeżyłem takiej zakręconej <laughs> historii. A mówią, że akwizytor ma <laughs> nudne życie.
A więc jak spreparowałeś to zatrute jabłko?
Wszystko w swoim czasie, mistrzu. Wszystko w swoim czasie. Ha, hi, hi, hi.
No i dobrze, moi drodzy, zakończyliśmy Hokus Pokus Różowa Pantera. Bardzo przyjemna, miła opowieść, sentymenty, dzieciństwo, które miałem Wydaje mi się, że jest krótsza od Na kłopoty, ale za to ciekawsza, dzięki magii, dzięki mm, innym lokacjom różnym i tak dalej. W ogóle ten Olimp na końcu to coś no niesamowitego. No co mogę powiedzieć? No, nie ma co oceniać gry, wiecie, tak bardzo szczegółowo. Jest tak jak Na kłopoty Pantera, moim zdaniem troszeczkę lepsza, bo są te kwestie magiczne. Typowa przygodówka point and click, sentymentalna podróż. Ale koniec naszej przygody. Różowy zwinął się do domku i nie będzie kolejnych jego przygód, bo są tylko dwie części gry. Także no, dziękuję wam za uwagę. Słyszymy się w kolejnych seriach. Piszcie co chcecie. Może jeszcze jakąś ankietę zrobię. No i co? Dziękuję wam, że mogliście ze mną przeżyć tę sentymentalną po dzieciństwie podróż. A tymczasem ja się z wami żegnam i słyszymy się w kolejnych seriach. Na razie, cześć.